Siema. No jak widać, było trochę w tym garażu. I ogólnie z tego co widziałem, to zasypaliście mnie milionem, milionem wiadomości, czy to na Facebooku, czy na y, Instagramie. Na live'ach projekta też widziałem, no tak, sprzedałem K T M a, nie ma już go, <laughs> stety bądź nie. Została jedynie czterysta pięćdziesiąt kolegi z Warszawy. Eee, no i tyle w sumie, no niedługo pewnie coś, coś kolejnego się kupi. A co to będzie, no to w sumie zobaczycie. Ci co oglądali live ostatniego u Jarka, dokładnie chyba wczoraj on był, eee, to mogą się domyśleć, bo coś tam trochę powiedziałem. Ale no jak mówię, na razie, na razie zostawię to dla siebie. Zobaczycie w sumie z czasem. I co? No mogę w sumie powiedzieć, że K T M albo Yamaha pewnie to będzie. A co dokładnie to nie wiem, zobaczymy co będzie fajnego. I no co, jak najszybciej hajs ogarniać <laughs> i kupywać sprzęta kolejnego. Parę mi tu gratów starych zostało, chyba chłopaki zapomnieli wziąć po K T M-ie. Jakieś tam duperele. Nie pamiętam już nawet co tam siedzi. No, także ten. Olejów naustawiane, jakby tu piętnaście motorów miało stać, a tu jeden tylko stoi, w dodatku nie mój. <laughs> I tak, to tak. A ogólnie jakby ktoś był ciekawski, e, to mogę zdradzić, że pewnie wezmę od tam chłopaków z Krępy Kaszubskiej, co ostatnio w sumie ich e, profil z O L X-a wstawiłem na Instagrama, na story była, bo tam się też dopytywaliście o to, od kogo ty, to, o co chodziło z tą krępą i tak dalej. I pewnie do nich się przejadę. Trochę daleko, ale w sumie jak chłopaki mają te motory od niego i nikomu nic nie ten i nie strzeliło, to ogólnie ładne te motory strasznie sprowadzają. Dobra, w sumie to tyle chciałem powiedzieć. Eee, no co, no postaram się jak najszybciej mu kupić motor. Eee, no i się znowu zacznie jeździć. Teraz pewnie przez, teraz przestój będzie, to później znowu na motor wziąć, to <laughs> moc poniesie. No to jeszcze ślady z K T M a zostały, jak chłopaki wjeżdżali. Wyjeżdżali w sumie z garażu, bo po podwórku się kawałek przejechali. No ale za dużo nie zobaczyli, bo śnieg. No i, i tak to tak w sumie. No to co? Do następnego.